Rzeczy, które musisz wiedzieć, jak i sprawdzić przed kupnem Golfa R. W naszym przypadku skupimy się na Golfie 7,5, ale większość informacji zawartych w tym odcinku przyda Wam się również przy oględzinach starszych, jak i młodszych modeli z rodziny R. Zobaczymy, na co zwracać uwagę przy kupnie tego używanego hot hatcha i przeanalizujemy jego dobre, jak i słabe cechy. Zostańcie do końca, bo na końcu zadamy sobie pytanie, czemu siódma generacja, a raczej siódma generacja po lifcie, czyli 7,5, jest uważana przez wielu za lepszą od ósmej. A więc zaczynamy z odcinkiem, a Ty, drogi widzu, zostaw subskrypcję, jak i łapkę w górę, jeśli ten materiał Ci się spodoba. A zaczniemy sobie taką standardową checklistą, której punkty musicie sprawdzić na samym początku. Czyli takie rzeczy jak sprawdzenie, ilu właścicieli miało auto, jaki jest aktualny przebieg samochodu. Swoją drogą polecam Wam się udać z winem i właścicielem do serwisu VW. Mogą Wam wtedy zdradzić całą historię serwisowania z zapisanymi przebiegami. No i oczywiście, co jest też ważne, to rok produkcji, a jest on o tyle ważny w przypadku siódemki po lifcie, ponieważ, że tak to ja nazwę, wczesny lift miał jeszcze 310 koni i nie miał on filtra cząstek stałych. Był on produkowany przez pierwszy rok, czyli od 2017 roku do powiedzmy, że mniej więcej początku 2018. Napiszcie komentarz, czy chcecie odcinek na temat wszystkich różnic między R-ką 310-konną a 300-konną. Wcale jedyną różnicą nie jest wcześniej wspomniany filtr, ale też parę technik w silniku, które w modelu 310 były lepsze. Zwróćcie również uwagę na wyposażenie, które jest podane w ogłoszeniu, a te, które znajduje się faktycznie w aucie, czyli m.in. system nagłośnienia Dynaudio, który ma na słupkach dodatkową wzmiankę, jak i w bagażniku subwoofer i dodatkowe menu w radiu, ale też na to, jaka jest nawigacja zamontowana, czy jest to Discovery Media, które ma dwa takie fizyczne przyciski, czy też Discovery Pro, które nie ma żadnych przycisków na sobie i ma tylko panel do wybierania po lewej stronie. Nie bójcie się również sprawdzić R-ki w zakręcie albo na mokrym. W ten sposób zobaczycie, czy dołączany napęd Haldex jest sprawny. Dla przypomnienia, R-ka jest wyposażona w napęd na 4 koła, aczkolwiek jest to napęd Haldex, co oznacza, że tylna oś jest dołączana tylko w przypadku wykrycia takiej potrzeby, czyli ogólnie moment może być przenoszony na przykład w 70% na przednią oś, a w 30% na tylną. Przejdziemy teraz do opon, które no Nie ukrywajmy, w każdym samochodzie, nie tylko sportowym, są jednym z najważniejszych, jeśli nie najważniejszym aspektem auta. Warto przyjrzeć się oponie, bo może nam ona zdradzić to, czym być może sprzedający nie chce się z nami podzielić, czyli to, czy auto było upalane na przykład na torze. A widać to poprzez takie farfocle, mam nadzieję, że teraz widzicie to na ekranie, jak i gdy podczas jazdy słyszycie takie odgłosy toczenia się, które są dosyć głośne. Chociaż oczywiście samo upalanie jeszcze w pełni nie skreśla nam Golfa, no ale jednak trzeba mieć wtedy z tyłu głowy, że wszystkie części były wykorzystywane wręcz do swoich granic możliwości, także może nadejść wcześniejsza wymiana. Jeśli już jesteśmy przy mechanice, to warto zaznaczyć, że w naszym przypadku mamy R-kę bez pakietu R Performance, a w tym pakiecie macie, tak ogólnie mówiąc, lepsze hamulce ze srebrnymi zaciskami, jak i małą lotkę z tyłu, która podobno rzeczywiście jakiś tam docisk daje, no i prędkość maksymalną przesuniętą do 267 km na godzinę. A teraz temat wydaje mi się, że najciekawszy, czyli silnik. Oczywiście jest to dobrze znana jednostka benzynowa 2 litry od Volkswagena o oznaczeniu EA 888 jako Evo 3. Na ogół jest to dobry i, że tak powiem, stabilny silnik, a jak zajrzycie pod maskę, to no niestety niewiele widać. A co trzeba zaznaczyć, szczególnie w dzisiejszych czasach, jest to fajna pokrywa silnika, tak? Czyli z emblematem VW, TSI i jeszcze jednym przypomnieniem, że mamy ten model R na dole, bo w nowym modelu R-ki tego już nie doświadczymy, mamy po prostu plastik. Tak samo jak w nowej R-ce mamy po prostu patyk do trzymania maski. Ale tak już na poważnie, to pod maską sprawdzamy, czy są jakieś informacje na temat wymiany oleju, jaki możemy porównać wybity z lewej strony VIN, czy wszystko pasuje z tym podanym w dokumentach, bądź też pod szybą albo w drzwiach. Będąc przy oleju, ważne jest też, abyście w dokumentach zwrócili uwagę na wymianę, czyli takie sprawy jak wymiana oleju w DSG, wymiana oleju w Haldexie, jak i wymiana świec. A jeśli chcecie więcej informacji na temat kosztów takiego serwisu, to zapraszam Was do obejrzenia mojego odcinka, który już wcześniej nagrałem na temat wszystkich kosztów serwisowania takiej erki. A jeśli chodzi o resztę części pod maską, to warto zobaczyć, czy mamy wszystko w oryginale, albo jeśli nie, co jednak często się zdarza przy takich zabawkowych, że tak to powiem, autach, to warto sprawdzić, jakiej firmy są te części tuningowe zamontowane. Co jest często wymieniane, to kolanko turbiny, które widzicie teraz na ekranie, oczywiście dolot powietrza, jak i wszelkie rurki, ale też intercooler, który no w RC, nawet jeśli nie chce się zwiększać mocy, to powinno się wymienić na większy, bo seryjny jest trochę słaby. A jeśli chodzi o temat tunerski, to dobre marki, o których ja słyszałem na różnych zlotach bądź też forach, to APR, DO88 Racing Line Forge, HG Motorsport Wagner, szczególnie jeśli chodzi o kulery, no i oczywiście Garrett w aspekcie turbiny. Oczywiście nie są to wszystkie dobre marki, ale tak jak wcześniej wspomniałem, my będąc na różnych zlotach głównie o tych markach słyszeliśmy. Nie jest to w żadnym wypadku jakaś reklama, żeby nikt sobie nie pomyślał, a jeśli wy macie jakieś dobre doświadczenia z innymi markami, to napiszcie je w komentarzach, a na pewno będę je przypinał na górę, aby każdy mógł sobie zajrzeć. A wracając pod maskę, trzeba uważać na to, aby dolot, jeśli nie jest on oryginalny, to żeby był on od renomowanej firmy, ponieważ może on z czasem prowadzić do usterek w turbinie, które zresztą występowały w modelach przedliftowych, czyli tam mniej więcej 2013 rok. A ciągnąc dalej aspekt tuningu w tym samochodzie, to VW mówi, iż 350 koni w tym samochodzie nie są żadnym problemem i nawet przy zwiększonej mocy te silniki bezproblemowo mogą osiągać przebiegi powyżej 300 tysięcy kilometrów. A z takich ciekawostek to w polifcie mamy z prawej strony silnika nową pompę paliwa drugiej generacji, która osiąga ciśnienie ponad 200 bar. Właśnie to jest jeden z powodów na tyle mocy w RC. Jeśli chodzi o skrzynię biegów, to jest naprawdę dużo różnych opinii na jej temat. Na początku w przedlifcie była 6-stopniowa DSG, jak i wersja manualna z 6 biegami. Potem w polifcie, czyli tak jak u nas, występowała już tylko 7-stopniowa DSG. Warto zaznaczyć, że sama skrzynia jest wykorzystywana w niezliczonych modelach VAG. Sprawuje się naprawdę dobrze w każdym modelu. Ale ważne jest to, a raczej bardzo ważne, to jest dobre serwisowanie tej skrzyni. No i oczywiście trzeba to powiedzieć, że jako właściciele R-ki zwracajcie uwagę na temperaturę oleju. Palcie sobie nawet na radiu te zegary sportowe, aby mieć cały czas tą temperaturę pod kontrolą i abyście mogli go naprawdę rozgrzać, ponieważ poprzez to jednak małe spalanie, jak na tak mocny samochód, to przez wielu ten Golf jest używany na co dzień i niektórzy mogą zapomnieć o kontrolowaniu temperatury oleju, kiedy, że tak powiem, ogólnie upalamy, czy to na światłach, czy w zakrętach, zimny silnik, no to praktycznie wszystko wtedy w silniku, jak i skrzyni dostaje. Korzystając z okazji, przypominam Wam, abyście zostawili łapkę w górę, jak i subskrypcję, abyście byli informowani o nowych materiałach, ponieważ w lipcu szykuje się naprawdę bardzo fajna seria, która myślę, że może wielu zaciekawić. My przechodzimy do tematu jazdy próbnej, przy której nie trzeba mieć obaw w tym samochodzie. Jeśli oczywiście macie większe doświadczenie w ogólnym prowadzeniu auta. Ale pamiętajcie, że najlepiej w przypadku takiego samochodu zrobić dwie jazdy próbne. Pierwsza, przynajmniej w naszym przypadku, to była bardziej zabawa z tym samochodem, nie? Taka pierwsza styczność z taką zabawką, no i człowiek się zbytnio nie skupiał na tym, na czym powinien. Także były emocje, było zajaranie, była radość, ale Praktycznie nie sprawdziliśmy dobrze tego samochodu pod aspektem kupna. Dopiero po paru dniach ustanowiliśmy drugą jazdę próbną, na której to, co chcieliśmy, to sprawdziliśmy, podjęliśmy decyzję o kupnie. A ogólnie mówiąc, to R-ka prowadzi się jak po sznurku, no i przez to, że jest ten napęd na 4 koła, to praktycznie was nigdy nie zaskoczy. Zobaczmy sobie też dane techniczne, dokładniej dane techniczne od naszej R, czyli 310 koni i 380 Nm dostępnych przy 2000 obrotów aż do 5000. Jest to po prostu niesamowite auto, tym bardziej jeśli spojrzymy na przyspieszenie od 0 do 100, które temu samochodowi zajmuje 4,6 sekundy. Przecież do niedawna były to czasy, w których nawet super samochód by się nie powstydził, a teraz mamy to w Golfie, podkreślam, w Golfie po prostu, nie? Także jest to też powód, dla którego ten skrót R rozwijamy sobie jako rakietę,
O kurwa, rakieta! Spierdalać! Kurwa! Waffentrager! Verschmissen eine Panzerkampfwagen!
bo to uczucie, kiedy te 380 Nm uderza z procedury startu, jest to mocne, jest to niesamowite, trzeba to przeżyć na własnej skórze, szczególnie jako pasażer, bo wiecie, jako kierowca możecie się złapać kierownicy, a raczej powinniście trzymać kierownicę, a nie możecie. Wiecie, kiedy puścicie ten pedał hamulca, a jako pasażer jest to fajne, jest to fajne. A ogólnie taka mała ciekawostka, są te fajne przygazówki też, które macie zaprogramowane przy zmianie na niższy bieg, także akustycznie Era też się pokazuje tutaj dobrze. Bardzo fajne w RC są te profile jazdy, bo gdy jesteśmy w trybie race, i można to auto z czystym sumieniem nazwać wtedy sportową maszyną, a gdy przełączamy sobie na komfort, to czujemy od razu praktycznie, jak w środku robi się ciszej i zawieszenie staje się większe. Naprawdę fajne, jak i równocześnie zabawne podczas jazdy, nie? A na koniec zadamy sobie pytanie, czemu dla wielu Golf 7 R, szczególnie ten po lifcie, jest lepszy od ósemki. Na początek to wygląd. Według mnie siódemka po lifcie jest dużo bardziej agresywna, jeśli chodzi o przód i tył. Przodu te podwójne, agresywne ślepia, no wzbudza to na pewno większe emocje niż przy ósemce, która jest tak oklapnięta według mnie, taka jakby była zmęczona po prostu. Ta siódemka no mega agresywnie wygląda. No tak samo z tyłu mamy tą fajną strukturę takich małych kwadracików, które no w nocy robią robotę. A jeśli chodzi o wszelkie dokładki w piano blacku, w 7,5 są one takie, wiecie, wystające, czarne, podczas gdy w ósemce te progi są już pomalowane w kolor. To mi osobiście już się aż tak nie podoba, chociaż myślę, że mogą to poprawić w ósemce i pół, która ma wyjść teraz latem, no ale zobaczymy i na pewno o tym dowiecie się na moim kanale. No i oczywiście też cena, czyli dobrze wyposażona ósemka kosztuje w okolicach 65 tysięcy euro, podczas gdy siódemkę możemy znaleźć już za trochę mniej niż połowę tej ceny. Chociaż wiadomo, że ósemka, no to mamy nowe auto, jesteśmy pierwszym właścicielem, pewni tego serwisowania. Także to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli dotrwaliście do końca, to napiszcie, co wy sądzicie o Golfie 7. Czy jest on dla was lepszy, czy też gorszy od nowej generacji. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jeśli materiał wam się spodobał, bo to pomaga w rozwijaniu tego kanału, jak i subskrypcji, aby być na bieżąco z filmami.